No i co? Cała reszta jest historią, choć i w niej nie brakowało lekcji, moich zwolnień, czy też bycia zwalnianym, nieudolnym budowaniu przeze mnie autorytetu jako świeżo upieczony menedżer, uczenia się od zera bycia przedsiębiorcą, niewypałów i półniewypałów pracy w i dla sportu, czy prób współpracy ze znajomymi, niezrozumienia i bycia niezrozumianym oraz ciągłego uczenia się siebie i innych ludzi. Także można powiedzieć, że sinusoida cały czas w tym dorosłym, prawdziwie dorosłym życiu się kręci.
Czy po każdej burzy wychodzi słońce, a po porażce przychodzi sukces? Bardzo chcielibyśmy, żeby tak było, ale niestety rzeczywistość bywa brutalniejsza i los czasem rozdaje nam znaczone karty. Co w takim razie możemy zrobić, żeby podczas silnej życiowej burzy nie wpaść z deszczu pod rynnę? I jak wyciągnąć wnioski z własnych błędów i porażek? Tymi lekcjami podzieli się dziś z Tobą Radek Wyrzykowski, trener przygotowania mentalnego, facylitator i autor podcastu Kierunek Skuteczność. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które chcą się podzielić z Tobą swoimi doświadczeniami i wartościowymi przemyśleniami. A wszystko po to, by wpuścić do naszego życia trochę słońca, zasiać dobre myśli w głowie i znaleźć w sobie energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja się nazywam Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania 17 odcinka podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Cześć, nazywam się Radek Wyrzykowski i chciałbym opowiedzieć o przełomowym momencie w moim życiu, który tak naprawdę nie był momentem i trwa do dziś od ponad 14 lat. Ten moment rozpoczął się w 2009 roku, gdy miałem 25 lat. Wszystko zaczęło się w mojej urodziny 20 października, bo to właśnie wtedy dostałem mandat za podróżowanie wrocławską komunikacją miejską bez biletu. Pewnie można sobie zadać pytanie, dlaczego dorosły, pracujący człowiek oszczędza na biletach komunikacji miejskiej. No, otóż dlatego, że ponieważ kilka tygodni wcześniej dowiedziałem się od swojego ówczesnego szefa, że nie ma dla mnie wystarczająco dużo pracy i przechodzę od jutra na pół etatu. Zarabiałem wtedy minimalną krajową jako asystent, czyli pracownik naukowo-dydaktyczny na uczelni wyższej. Było to wtedy około 700 zł netto. Dla porównania za pokój płaciłem około 400 zł, to było w 2009 roku. No i to był początek mojej osobistej lekcji życiowej, z której miałem wyciągnąć sporo, ale najpierw sporo też doświadczyć. Na uczelni pracowałem wtedy od roku. Zacząłem tą pracę zaraz po obronieniu pracy magisterskiej. I to był taki pierwszy sygnał, że coś jest być może nie tak, że to może nie jest ten kierunek, w którym powinienem zmierzać i rozglądając się dookoła, patrząc też w jakich warunkach pracuję, nie żeby były jakieś totalnie straszne, umówmy się, zacząłem szukać dodatkowej pracy, która nie kolidowałaby z uczelnią i jednocześnie dawała szansę na dalszy rozwój, tak jak wspomniałem.
No i znalazłem ją. Po 8 miesiącach poszukiwań. Niestety po 3 miesiącach pracy nie przedłużono mi okresu próbnego. Zacząłem więc szukać sposobów na zwiększenie swojej atrakcyjności na rynku pracy. Na szczęście był to okres, kiedy pojawił się boom na dofinansowane szkolenia, kursy i konferencje. No bez tego właściwie można powiedzieć, że byłbym totalnie w potrzasku, biorąc pod uwagę moje zarobki. Zapisywałem się na potęgę na wszystko, na co się kwalifikowałem i co było zgodne z moimi kompetencjami i zainteresowaniami. Było tego naprawdę sporo. Do tego zrealizowałem 3 studia podyplomowe w odstępach rocznych. Najpierw było to BHP. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Jednocześnie jednak był tam moduł prowadzenia szkoleń, jak prowadzić szkolenia, którego prowadzący zainspirował mnie do dalszych poszukiwań w tym temacie. Pracowałem na uczelni, wykładałem moduł prowadzenia szkoleń. Jakoś to się zaczęło kleić. I tak trafiłem na studia podyplomowe coachingu oraz kurs zaawansowany trenera biznesu. Te pierwsze studia wymagały niezłej ekwilibrystyki papierowej, żeby uzyskać dofinansowanie, co szczęśliwie się udało z pomocą życzliwych osób. A drugie wymagało zdania egzaminu, niezbędnego doświadczenia, które szczęśliwie z kolei nadrobiłem dobrą miną i kreatywnym podejściem. To wszystko sprawiło, że zacząłem dostawać zlecenia od zaprzyjaźnionych trenerów. Jeździłem po Polsce i pomagałem zespołom rozwijać się, a to pracownikom hoteli, a to administracji sieci handlowych, a to specjalistom obsługi klienta w administracji państwowej. Były podróże pociągami, autobusami. Były też kilkukilometrowe spacery wzdłuż autostrady w deszczu i śniegu, aby dojść z punktu A do punktu B, tam gdzie już nic nie dojeżdżało. No, były one dodatkiem do tego bezcennego doświadczenia. Starsi słuchacze być może pamiętają konkurs organizowany przez PwC, PricewaterhouseCoopers, chyba tak to się mówi. Grasz o staż. Wygrałem edycję w 2011 roku i przez 2 miesiące wakacyjne w przerwie między pracą na uczelni. Mieszkałem w Katowicach, gdzie pracowałem w firmie szkoleniowej, z której później kilka miesięcy musiałem przypominać się o gwarantowanej wypłacie stażowej. Na szczęście ją dostałem i możemy tutaj dalej rozmawiać. Po drodze był jeszcze zakończony pierwszy poważny 3-letni związek, tak żeby dołożyć jeszcze do tych emocji. No ale jak to mówią, po każdym deszczu musi w końcu wyjść słońce i tak też chyba się zaczęło dziać. Po pierwsze zmieniłem katedrę na uczelni oraz szefa. Trafiłem na swój autorytet, na mojego promotora pracy magisterskiej, najmniej typową katedrę na tej uczelni. Trafiła mi się nowa elastyczna formuła współpracy, która dawała mi szansę na znalezienie prawdziwej, dodatkowej pracy. Dostałem nowe, ekscytujące mnie przedmioty, które dały mi dużo frajdy z przygotowania się do nich i prowadzenia. Trafiłem na nowych, inspirujących do dalszego rozwoju poszukiwań współpracowników, którzy również inspirowali mnie do dalszego rozwoju.
Druga rzecz to udało mi się w końcu znaleźć pierwszą dłuższą, pełnoetatową pracę, współpracę, gdzie przez 2 lata łączyłem ją z pracą na uczelni, czyli od 8 do 16 byłem w firmie, później wsiadałem do tramwaju, jechałem na uczelnię, mniej więcej od 17 do 20, 21 prowadziłem zajęcia, potem wracałem do domu i tak około 4 dni w tygodniu w tych miesiącach, w których prowadziło się zajęcia na uczelni. Po drodze na szczęście znalazł się czas na nowy poważny związek, tak poważny, że zakończony ślubem parę lat później. No i co, cała reszta jest historią, choć i w niej nie brakowało lekcji, moich zwolnień, czy też bycia zwalnianym, nieudolnym budowaniu przeze mnie autorytetu jako świeżo upieczony menedżer, uczenia się od zera bycia przedsiębiorcą, niewypałów i półniewypałów pracy w i dla sportu, czy prób współpracy ze znajomymi, niezrozumienia i bycia niezrozumianym oraz ciągłego uczenia się siebie i innych ludzi. Także można powiedzieć, że sinusoida cały czas w tym dorosłym, prawdziwie dorosłym życiu się kręci. Myślę sobie, że wystarczy tego zanudzania. Na koniec chciałem podzielić się kilkoma rzeczami, które szczególnie pomogły mi w tej wędrówce w tamtym czasie. Ponieważ było to jakiś czas temu, to niektóre mogą wydawać się z dzisiejszej perspektywy zabawne lub głupie, ale wybaczcie i pamiętajcie, że kto mógł to wiedzieć te kilkanaście lat temu. No ale skoro pomogło. Pierwsza rzecz to Gallup, test Gallupa, Clifton Strengths, pod różnymi nazwami się objawia. Test predyspozycji, który potwierdził mi, kim jestem, poprzez moją specyfikę działania, myślenia i odczuwania. Nie traktowałem tego nigdy jako kryształowej kuli, z której można czytać swoją przyszłość, ale jako ciekawą ściągę i poszerzenie swoich własnych horyzontów. Jak najbardziej tak. Tam pojawiły się takie talenty czy mocne strony, jak naprawianie, które ujawniło mi, objawiło mi z pełną mocą moją obsesję bycia lepszym dziś od siebie z wczoraj. Uczenie się, czyli ta otwartość na, jak już wspominałem, te szkolenia, kursy i staże, to myślę, że mi też bardzo pomogło, bo oprócz wiedzy, którą zdobyłem, poznałem też mnóstwo ciekawych ludzi. Indywidualizacja pomagała mi w dostrzeganiu wartościowych i niewartościowych ludzi, z którymi chcę przebywać i od których chcę się uczyć. Zgodność dawała mi możliwość stawania się bardziej systematycznym, regularnym i zorganizowanym. I odpowiedzialność pomogła mi wziąć swoje życie w swoje ręce. Dlatego polecam choćby poczytanie o tym, czym jest Gallup, test Gallupa Clifton Strengths. Myślę, że i dla was znajdzie coś ciekawego. Ciekawostkę dodam, że w 2009 roku, o czym mówiłem wcześniej, miałem możliwość skorzystania z dofinansowania z kolei w Urzędzie Pracy, gdzie z panią psycholog, doradcą zawodowym zrobiłem całą baterię testów psychologicznych. Tak się nimi napchałem, napełniłem, że miałem ich dość na długie lata i dopiero Gallup gdzieś przywrócił mi wiarę, ale tylko póki co do tego jednego testu. Okej, a moje pierwsze książki rozwojowe, do których wracam do dziś, być może nie będą odkryciem dla was, ale dla mnie wtedy były. Cialdini, Wywieranie wpływu na ludzi. Potężne techniki perswazji, sposoby obrony przed manipulacją. Jack Welch, Winning znaczy zwyciężać. Co prawda kapitalistyczny sznyt lat 80., ale największą perełka to dla mnie to otaczanie się ludźmi mądrzejszymi od siebie oraz bycie szczerym.
w relacjach biznesowych, nawet jeśli prawda boli. Staram się korzystać z tego do dziś. Sandler, nie nauczysz dziecka jazdy na rowerze podczas prelekcji. Bardzo ważne dla mnie w tej książce de facto sprzedażowej była wiedza na temat tego, że twoja rola nie jest twoją tożsamością, że jesteś czymś więcej niż twoje porażki, twoje sukcesy, a twój potencjał zawsze wynosi 10 na 10. Aronson, człowiek, istota społeczna, pełna gama zachowań ludzkich i ich opisów. Tych, z których jesteśmy dumni, tych, których się wstydzimy. Od miłości do agresji, od współczucia do nienawiści. No i Tony Robbins, Obudź w sobie olbrzyma. Tu puszczam oczko. Sekret i potęga podświadomości do kwadratu. Mimo to zatrzęsienie technik, z których kilka na pewno warto mieć w swoim arsenale. Jeszcze dwa filmy, dwa stare filmy, które pokazują, jak przepiąć styki w mózgu i odblokować swój potencjał. Pierwszy to nazywał się Bagger Vance, staruteńki z 2000 roku, ale z gwiazdami Will Smith, Matt Damon. Polecam. I drugi, Spokój wojownika, opowieść na faktach autentycznych, jak to mówią klasycy, o gimnastyku Danie Millmanie, mistrzu świata w akrobatyce z skokach na trampolinie z 1964 roku. Również o zmianie myślenia, o otwarciu swojego umysłu na nowe. Okej, myślę, że to wszystko. Na koniec zapraszam Ciebie, Was do mojego podcastu Kierunek Skuteczność, gdzie sportowcy, psychologowie, przedsiębiorcy, artyści dzielą się swoim przepisem na dobre życie. Bardzo dziękuję za wytrwałość. Życzę Wam udanego, pozytywnego miesiąca. Do usłyszenia.
Stefan Kisielewski, polski publicysta, prozaik i polityk, opisując swego czasu życie w Polsce w PRL-u, powiedział: to, że jesteśmy w to jasne. Problem w tym, że zaczynamy się w niej urządzać. I tak sobie myślę, że my również będziemy mieć w życiu trudne chwile i spotkamy przed sobą wiele wyzwań na naszej drodze. Rzecz w tym, by zamiast się w nich urządzać, potrafić lub chociaż próbować obrócić je na naszą korzyść. Dlatego mam nadzieję, że ta dzisiejsza historia będzie dla Ciebie w tym temacie inspiracją albo przynajmniej pierwszym krokiem na tej drodze. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.